Dzień dobry, witamy Państwa w audycji Prezydencki Kwadrans. Ze mną prezydent miasta Anna Mieczkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
I Kamila Paramierzyńska. Pani prezydent, rozpoczniemy od informacji takiej, że mamy nowego dzierżawcę amfiteatru. Jak Pani ocenia?
No, ciężko jest mi ocenić, bo tak naprawdę widziałam go tylko gdzieś w jakichś relacjach internetowych. Nie znam właści- nowego właściciela, dzierżawcę amfiteatru. Jeszcze nie podpisałam umowy, więc ocenię go dopiero po pierwszym sezonie letnim i wtedy będę mogła się z Państwem podzielić swoimi opiniami.
Pani prezydent, a te zapisy dotyczące przestrzegania ciszy nocnej od dwudziestej trzeciej do siódmej rano, bo tutaj są takie różne głosy.
To nie jest, znaczy to i tak nie jest dokładnie tak, jak mówi ustawa. Przypomnijmy, amfiteatr leży tuż przy strefie A, a w strefie A ustawodawca i również my w statucie zapisaliśmy, że obowiązuje cisza nocna. To wprost wynika z ustawy, jest taki zapis ustawowy, że zabrania się organizacji imprez masowych. I jeżeli Państwo sięgniecie pamięcią kilka lat wstecz, to właśnie z tego powodu mój poprzednik zaproponował organizatorowi festiwalu Sunrise, żeby zmienił miejsce, ponieważ zakłócało to ewidentnie zapisy i ustawy, i statutu, i ciągle były skargi uzasadnione w myśl prawa. Natomiast w amfiteatrze wydarzenia będą mogły odbywać się do dwudziestej trzeciej trzydzieści, czyli ten hałas będzie mógł być generowany do dwudziestej trzeciej trzydzieści. No jak widać, nie odstraszyło to potencjalnych dzierżawców, bo swoje, bo zgłosiło się dwóch, więc ten zapis akurat nie był decydujący w tej kwestii. Mieliśmy już po ogłoszeniu przetargu, mieliśmy ska- nie skargi, tylko takie prośby i od mieszkańców, i od, od osób, które prowadzą działalność gospodarczą w strefie A, żeby po prostu zadbać o to, żeby te hałasy nie były zbyt dokuczliwe, bo czym innym jest impreza organizowana przez miasto, kiedy ona jest zaplanowana i podana w harmonogramie. I tu ja rozumiem, że wtedy można uprzedzić na przykład swoich klientów, że tego dnia będzie głośno. Czym innym są koncerty, które, które organizator przygotowuje i, i po prostu przychyliliśmy się do tej prośby.
Koncerty, Pani prezydent, które tam się odbywają do tej pory, najczęściej było tak, że one się kończyły w okolicach godziny dwudziestej trzeciej, czasem wcześniej, ale samo posprzątanie później.
Dokładnie. I o to właśnie chodzi, więc... No i tu jest już po, to będzie już, to będzie już rola dzierżawcy, żeby przestrzegał tego zapisu. I zobaczymy, dlatego mówię, nie mogę jeszcze ocenić, po sezonie letnim ocenię.
To teraz, Pani prezydent, druga część miasta, Park Południe, czyli tak. Słynny park między osiedlem europejskim mhm. a bajkowym parku jeszcze nie ma.
A mieszkańcy dopytują.
Nie ma. No dopytują, ja też już się niecierpliwie muszę pani powiedzieć, ale uspokaja mnie fakt, że kiedy podczas wizyty w Kołobrzegu pan minister Wziątek y, powiedział o tym i, y, i zapewniał, że Agencja Mienia Wojskowego, a właściwie Ministerstwo Obrony Narodowej nie zmieniło zdania, więc sprawa się toczy. My jesteśmy już gotowi, mamy wycenioną naszą działkę pod zamianę i po prostu czekam. Mam w tym tygodniu spotkanie z dyrektorem Agencji Mienia Wojskowego i będziemy rozmawiali na temat bardzo, bardzo długo, ale to nie jest opieszałość leżąca po stronie miasta, bo gdyby ode mnie to zależało, to zrobiłabym to pewnie zdecydowanie szybciej.
Ale bardzo długo czasu zajmuje to, to ustalenie.
Po prostu tak te procedury są. Nie dalej jak wczoraj miałam spotkanie z panem senatorem Januszem Gromkiem i z panem posłem Markiem Hokiem i też się niecierpliwiłam. No i panowie parlamentarzyści uspokoili mnie, że tak to właśnie jest procedowane w Ministerstwie Obrony Narodowej. Więc czekaliśmy tyle lat, poczekajmy jeszcze trochę, naprawdę warto. Park powstanie, bo nikt nie zmienił zdania, absolutnie. No ale y, trudno jest mi się tłumaczyć z pozycji prezydenta miasta, dlaczego ta procedura tak długo trwa.
Mhm. Pani prezydent, to teraz zmienimy temat. Zające, które tutaj przystały blisko Urzędu Miasta, zostały zniszczone, uszy oderwane.
Piękne.
Okazuje się, że przy molo również e, ktoś zniszczył e, te zające. Co teraz?
No teraz te uszy zostały naprawione, czy też osadzone i zające sobie pięknie stoją. Jechałam o szóstej rano, pięknie stoją w Alei Jana Pawła drugiego, więc tam po prostu e, dodają kolorytu. Wśród pisanek ustawiliśmy te zające. Plan był taki, żeby stały tu przy Urzędzie Miasta. Nie sprawdziło się, no trudno.
Ale w ubiegłym roku nie, nie, nie zdarzały się takie sytuacje. Przecież w ubiegłym roku też były.
Zdarzały się, zdarzały się. Te zające szare, które stały, też, też były obiektem właśnie takich sytuacji, że te uszy były urywane i tak dalej.
Mhm.
Myśmy to naprawiali i teraz też no, nie sprawdziły się jako plac zabaw, więc zabraliśmy je gdzieś tam w te zielone, w zieloną część.
Ale przy molo to też yy, małe.
Przy molo mamy nagranie z monitoringu, widać na nim sprawców. Trzynastolatki urwały te uszy, mamy nagranie i na pewno je znajdziemy. No niestety będą musiały ponieść konsekwencje, bo czym innym jest przypadkowa. No, do dzieci po prostu się cieszyły, chciały zrobić fotografię i gdzieś tam za mocno być może nacisnęły i, i uszy zostały pourywane. Tak jak powiedziałam, zostało to naprawione, natomiast tam widzimy na nagraniu monitoringu, że jest to ewidentnie dla zabawy, nawet mamy godzinę podaną i widzimy, kto to zrobił. Trzynastolatki po prostu urwały, zniszczyły te, te zające. One też będą przeniesione w inne miejsce, tak żeby po prostu dodawały uroku, a nie kusiły i nie prowokowały właśnie do takich dziwnych zachowań.
Szkoda, że jeszcze teraz takie sytuacje się zdarzają.
Szkoda. Szkoda, no szkoda, też mogę powiedzieć, że szkoda.
A mieszkańcy, mhm. Mieszkańcy też dopytują o to, dlaczego z takiego materiału, który łatwo da się zniszczyć, zostały zrobione te. Dlaczego takie kupione?
Dlatego, że gdyby były z innego, droższego materiału, to już sama powiedziałam, byłyby po prostu dwa albo trzy razy droższe. Są, po, są w tej chwili poustawiane w takim miejscu, że nikt nie będzie ich dotykał i i mocował się z nimi i po prostu przetrwają kolejny sezon. Pisanki są i te zające szare są z ubiegłego roku. Teraz dokupiliśmy część tych ozdób. Wtedy, kiedy są ustawione, już dzisiaj mamy doświadczenie, które nam nakazuje ustawiać te dekoracje w takich miejscach, gdzie nikt nie będzie do nich podchodził, będzie je fotografował, ale nie będzie do nich podchodził i nie wiem, tam manipulował i, i nie, będzie, nie będą one ulegały zniszczeniu, więc zostały przestawione i będą nam służyły jeszcze na pewno kolejny sezon.
To teraz zmienimy temat i mieszkańcy dopytują o parkometry, które stanęły przy targowisku, tutaj na tym miejscu, gdzie parkują, tak, tak, i gdzie parkują tak naprawdę osoby, które przyjeżdżają na to targowisko przy Trzebiatowskiej.
Ta działka, po, którą pozyskaliśmy od Orlenu.
Parkometry pojawiły się, wywołały, pamiętamy, bardzo duże dyskusje w mieście, ale one nie działały, nie trzeba było płacić za, za postój w tamtym miejscu.
Tak, oczywiście. Dyskusje.
Teraz parkometrów nie ma. Dlaczego?
I one się pojawią z powrotem. Dlaczego? Dlatego, że zostały one ustawione wtedy, kiedy ta działka została nam przekazana, ale okazało się, że działka nie była zmeliorowana. Po prostu trzeba było, trzeba było po pierwsze przygotować dokumentację pod um, instalację, pod całą tą odwodnienie tego terenu i mamy już dokumentację, leżą w tej chwili u pana starosty, czekamy na pozwolenie na budowę i musimy najpierw ten teren odwodnić.
Pani prezydent, ale to przecież nie była tajemnica, że tamten teren wymaga napraw i tak dalej.
Tak. Tylko było tajemnicą, co jest pod ziemią, a po prostu nie było tego, co powinno być, czyli całej tej kanalizacji deszczowej. Teraz już mamy dokumentację projektową. To nie była nasza działka, więc my tak naprawdę nie wiedzieliśmy do końca, jaki te, jak ten teren jest uzbrojony. Tak to trzeba powiedzieć. Dzisiaj musimy po prostu zająć się i najpierw zbudować kanalizację deszczową, wtedy wybudować ten parking, bo tam też trzeba zadbać o to, żeby to było i bezpiecznie, i estetycznie, bo dzisiaj to wygląda tak, że ciężko jest tam znaleźć miejsce do zaparkowania, żeby nie, koło nie wpadło w dziurę. Zrobimy to i ustawimy ponownie.
Ale to miasto i komunikacja miejska tak bardzo chciały tak szybko zarabiać w tamtym miejscu, że już pierwsze co to stawiamy parkometry.
No taki falstart zaliczyła komunikacja miejska. Trzeba byłoby zapytać pana prezesa komunikacji miejskiej, dlaczego tak szybko ten parkometr tam postawił. Ja pamiętam, że sama byłam zaskoczona i przeczytałam o tym gdzieś na jakimś portalu, że, że to już stoi. No potem się okazało, że tak jak powiedziałam, myśmy nie wiedzieli, czy działka, jak działka jest uzbrojona i czy można już, bo przecież mówiliśmy od początku, że trzeba będzie wybudować ten parking, czyli go po prostu ładnie tam wyrównać ten teren i ułożyć kostkę. Okazało się, że zanim ułożymy kostkę, no to logika nakazuje na to, żeby najpierw ta kanalizacja deszczowa została wybudowana. Wszystko krok po kroku zrobimy.
A teraz parking przy ulicy Kamiennej. I tutaj internauta wskazuje, że wyjazd z parkingu to koszmar w godzinach szczytu.
Tak. Może być to koszmar w godzinach szczytu, aczkolwiek sygnalizacja i, i tu od razu uprzedzę kolejne pytanie, nie ma możliwości inaczej przeorganizowania tej organizacji ruchu, bo próbowaliśmy, nie my, tylko eksperci, to jest jedyna możliwy, jedyny możliwy sposób. Ale proszę Państwa, jest tam sygnalizacja świetlna I kiedy zapala się czerwone światło i nie ma aut, naprawdę uwierzcie mi Państwo, w Szczecinie również są takie parkingi, gdzie trzeba, trzeba wbić się czasami w trzypasmową jezdnię i te światła jak gdyby dają trochę oddechu kierowcy, można tam wyjechać, więc to jest kwestia naprawdę wprawy. Z bólem to teraz powiem, ale tam naprawdę parkuje około siedemdziesięciu aut, więc nie jest to tak, że trzysta aut naraz wyjeżdża z parkingu, nie wiem, o godzinie piętnastej, kiedy tu jest miasto zakorkowane. I w ogóle jeszcze nie przeżyliśmy tego szczytu, więc, więc trochę cierpliwości, trochę wprawy i po prostu też, nie ukrywam, trochę sprytu, żeby po prostu przejechać w tym momencie, kiedy zapali się przy ulicy Kamiennej czerwone światło.
Mhm. Pani prezydent, to zmienimy kolejny raz temat. Mamy nowego szefa zarządzania kryzysowego, pan Dariusz Hoc, który wcześniej był komendantem policji przez wiele lat, chyba śmiało tak można powiedzieć. A internauta dopytuje o to, jakie wyższe szkoły ukończył, jakie wykształcenie zawodowe posiada nowy szef zarządzania.
Rozpisując ten konkurs, musieliśmy wziąć pod uwagę i wzięliśmy nasz regulamin, który ma podstawę prawną rozporządzenie w sprawie wynagradzania pracowników samorządowych i to jasno precyzuje, jakie musi mieć wykształcenie, czyli, czyli pięcioletni staż pracy oraz wyższe wykształcenie. Żadna ustawa, żadne rozporządzenie nie, nie określa innych warunków, które musiałyby być spełnione, aby pełnić funkcję szefa zarządzania kryzysowego. I zgodnie z takim, zgodnie z tym rozporządzeniem, z naszym regulaminem, regulaminem ten konkurs był rozpisany i takie wykształcenie posiada nowy szef zarządzania kryzysowego w mieście.
Mhm, tak sobie myślę, któż mógłby być lepszym kandydatem niż były komendant policji?
Wiele osób myśli tak jak pani i cieszę się, że zdecydował się mm, przystąpić do tego konkursu i cieszę się, że zdecydował w tych trudnych czasach, bo przypominam, przed nami nowe zadania dla samorządów związane z obronnością, więc tu będzie miał naprawdę duże wyzwanie. Już dzisiaj, już dzisiaj jest na spotkaniu w Szczecinie z, i rozmawia między innymi na temat i obiektów schronienia i schronów, więc to wszystko przyspieszyło, to wszystko musi być przez nas przygotowane fachowo, sprawnie i skutecznie, a w zanadrzu mamy zadania, które na, na zawsze były realizowane i nowy sezon, e, który też trzeba mm, przygotować i też trzeba zadbać o to, aby mieszkańcy czuli się bezpiecznie, więc wiele tych zadań jest, ale w tym to jedno duże zadanie, nowe, nowa ustawa, nowe zadanie.
Mhm. Pani prezydent, tutaj kolejny raz mieszkańcy dopytują o ulicę Unii Lubelskiej, która obecnie należy do miasta. Wskazują na to, że te budynki, które tam są, często są po obrysie wspólnoty powstały i tak dalej, ale wokół można by pięknie zagospodarować zielenią te tereny.
Tak, i właściwie cieszę się, że mieszkańcy zwrócili nam na to uwagę, bo my jesteśmy zaabsorbowani realizacją różnych projektów w różnych częściach miasta. Wczoraj byliśmy na spotkaniu i prze-, przedstawiliśmy koncepcję zagospodarowania Parku Frankowskiego i tych parków jest i róż, róż, różnych zieleńców jest wiele. Park Szarmacha rewitalizujemy też w pewnej części. Nowy program Zielone Podwórka, który też pewnie sprawi, że i również podwórka, które nie są podwórkami miejskimi, będą się zazieleniały. My również remontujemy podwórko, na przykład przy ulicy Armii Krajowej, przy Jana Pawła. A ten teren pozyskali, czyli otrzymaliśmy w zarządzanie ulicę Unii Lubelskiej całkiem niedawno i faktycznie tam jest dużo terenów, które można byłoby zagospodarować i to stało się, ten wpis internauty stał się dla nas inspiracją. Na pewno w tym roku tego nie zrobimy, bo my już realizujemy projekty, które zostały zapisane w budżecie, ale też na pewno pojawimy się z panią ogrodnik miejską przy ulicy Unii Lubelskiej. Zrobimy taki spacer, zobaczymy, jakie tereny, w których miejscach, jak można byłoby zagospodarować. Może i jest tego terenu niewiele, ale zawsze można sprawić, że będzie po prostu przyjemniej i że, że po prostu mieszkańcy będą mieli bardziej komfortowe warunki. Więc na pewno zajmiemy się tą ulicą, przygotujemy, musimy najpierw przygotować projekt, a później zrealizować, więc być może już w dwa tysiące dwudziestym szóstym, jeżeli zdążymy przygotować projekt, a tak jak powiedziałam, projektów na zazielenianie różnych miejsc jest naprawdę wiele w mieście w tej chwili, już w trakcie realizacji, ale i w trakcie przygotowania, to na pewno do końca kadencji zostanie też zrobione.
To jeżeli chodzi o zazielenianie różnych miejsc, to ulica Okopowa dwadzieścia. I tutaj wskazuje internauta, że wycięto jedno drzewo w tym podwórku, kolejne zostało wywrócone przez silny wiatr. Czy tam jakieś nasadzenia?
Będą jesienią. To jedno drzewo, które zostało wycięte, to nie znajdowało się na terenie miasta. Ten wywrot, o którym pisze internauta, było na terenie miasta, więc jesienią przygotujemy, przygotujemy się i te nasadzenie zastępcze zostanie przygotowane. Rozumiem, że, że bardzo podobało się to, to miejsce i to drzewo po prostu teraz wywrócone, a drugie wycięte sprawiło, że jest mniej komfortowo, więc na pewno chciałabym panu, który to napisał, powiedzieć, że jesienią zajmiemy się również tym skrawkiem, niewielkim pewnie skrawkiem przy ulicy Okopowej.
Mhm. Pani prezydent, tutaj stawiamy kropkę. To było ostatnie pytanie dzisiaj. To była audycja Prezydencki Kwadrans. Prezydent miasta Anna Mieczkowska. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Kamila Paramierzyńska. Dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia.